Kim jest wolontariusz Szlachetnej Paczki? To ta osoba, która dociera do rodziny, która słucha jej marzeń, która dowiaduje się, co tam jest potrzebne, która myśli o tym, jak pomóc tej rodzinie, żeby wyprowadzić ją na prostą. Jednocześnie wolontariuszami Szlachetnej Paczki są też te osoby, które paczki przygotowują. Dziękujemy wolontariuszom, którzy są już z nami kolejny rok. Dzięki Wam paczki mogą dotrzeć do rodzin. Do jakich rodzin? Do takich rodzin między innymi jak rodzina Doroty. Dorota, opowiedz nam o swojej rodzinie.
Chciałam się dzisiaj z Wami podzielić historią jednej z rodzin, którą włączyłam do projektu. Jest to rodzina czteroosobowa. Mama, tata, 11-letnia Ania i 10-letni Kamil. Rodzina boryka się z wieloma chorobami, ale tak naprawdę najcięższą z tych chorób jest to, że i mama, i tata mają ciężką depresję, na którą leczą się dłuższy czas. Mama dodatkowo jest jeszcze chora na epilepsję i ma ataki padaczki z utratami świadomości, co często widzą też jej dzieci. Opowiadając o sobie, rodzina tak naprawdę nie umiała powiedzieć dobrych rzeczy o sobie samych. Widać było, że mają niskie poczucie wartości i w siebie nie wierzą. To, co mnie u nich urzekło, to gdy zapytałam się o dzieci i jak spędzają wspólny czas z dzieciakami, wtedy rodzicom rozbłysły się oczy i widać było, że mogli o nich mówić godzinami i są z nich bardzo dumni. Marzeniem rodziców jest właśnie to, żeby dzieci się usamodzielniły, żeby były wykształcone i żeby umiały zadbać o siebie i żeby miały łatwiej w życiu. Moja rodzina jeszcze nie ma darczyńcy. Wiem, że nie pozostawimy żadnej z naszych rodzin bez tego, żeby otrzymała pomoc.
W Dzień Wolontariusza nie zawiedźcie naszych wolontariuszy, wolontariuszy Szlachetnej Paczki. Wciąż na naszej stronie www.szlachetnapaczka.pl czekają rodziny, a przecież wolontariuszem się jest po to, żeby pomagać, ale bez Was, darczyńców, to nie jest możliwe.